Eliza Piotrowska, Tupcio Chrupcio. Mama idzie do pracy. Mama bardzo kochała Tupcia Chrupcia. Zawsze znajdowała czas, żeby się z nim pobawić albo poczytać mu książkę. Tupcio nie wyobrażał sobie, że mogłoby być inaczej. Mamusiu, szukaj mnie, wołał. Wtedy mama odkładała wszystko na bok i mówiła: Gdzie się podział mój synek? A potem szukała Tupcia tak długo, aż go znalazła. Pewnego wieczoru mama i tata zasiedli do rachunków. Tupcio Chrupcio wiedział, że rodzice są zmartwieni. Będzie nam łatwiej, jeśli znajdą pracę, powiedziała mama. Tupcio już podrósł, chodzi do przedszkola, nie musi spędzać z nami całego dnia w domu. W tej gazecie jest kilka ciekawych ofert, ucieszyła się mama. Muszę tam zadzwonić. Synku, pomożesz mi wykręcać numery? Poprosiła Tupcia. Tupcio Chrupcio bardzo się ucieszył z tej propozycji. Wykręcanie numerów to była wspaniała zabawa. A on bardzo lubił bawić się z mamą. Hurra! Hurra! Udało się! Mama skakała z radości. Od jutra zaczynam pracę! Ale Tupcio posmutniał. Już przestała mu się podobać ta zabawa. Mama nie chce się ze mną bawić. Nie chce siedzieć ze mną w domu. Nie kocha mnie, myślał. O nie! Następnego dnia mama wyglądała jakoś inaczej. Miała na sobie elegancką spódnicę i marynarkę. Tupcio Chrupcio był niespokojny i w drodze do przedszkola zaczął płakać. Mamusiu, nie zostawiaj mnie! Ja nie chcę do przedszkola. Ja chcę być z tobą. Chcę bawić się z tobą. Nie płacz, Tupciu. Jeszcze będziemy mieć czas na zabawę. Cześć, Tupciu, powitali go koledzy w przedszkolu. Słyszeliśmy, że twoja mama poszła do pracy. Moja pracuje w szpitalu, jest pielęgniarką, poinformował Julek. A moja jest policjantką, powiedział z dumą Adaś. A moja uczy w szkole, pochwalił się Staś. Tupcio Chrupcio nie rozumiał, z czego koledzy się tak cieszą. On wcale nie był zadowolony, że jego mama pracuje.
Dziś będziemy rozmawiać o zawodach, powiedział opiekun. Możecie sobie wybrać strój i zdecydować, kim chcecie być. Ja będę strażakiem, zawołał Julek. A ja aktorem, ucieszył się Staś. A ja naukowcem, powiedział poważnie Adaś. To ja będę lekarzem, nareszcie uśmiechnął się Tupcio. No i zaczęła się prawdziwa zabawa. Julek paradował w strażackim stroju, Adaś recytował wiersz. Staś obserwował świat przez lornetkę, a Tupcio Chrupcio badał Tediego jak prawdziwy lekarz. Tupcio Chrupcio bardzo ucieszył się, kiedy mama przyszła odebrać go z przedszkola. Był ciekawy, jak minął jej pierwszy dzień w pracy. Jemu minął bardzo dobrze, przecież też pracował. Mama trzymała w żółtą paczuszkę przywiązaną kokardą. To był prezent dla Chrupcia. No i co, nie gniewasz się już, że poszłam do pracy? Spytała mama i przytuliła synka. Tylko troszeczkę, uśmiechnął się Tupcio Chrupcio. Dzisiaj w przedszkolu poznawaliśmy różne zawody. Jak dorosnę, też będę pracował. Zostanę lekarzem i cieszę się, że moja mamusia pracuje tak jak inne mamy. Kiedy przyszli do domu, Tupcio Chrupcio otworzył wreszcie swój prezent. W środku były same pyszności, lizaki, cukierki, czekoladki. Mamusiu, skąd to wszystko wzięłaś? Tupcio prze- przetarł oczy ze zdumienia. Z fabryki słodyczy, pracuję tam. Ale ze mnie szczęściarz, ucieszył się Tupcio. Moja mama ma najlepszą pracę na świecie. Wieczorem rodzice poszli ucałować Tupcia na dobranoc. Wiesz, tatusiu, odezwał się Tupcio, myślałem, że kiedy mama pójdzie do pracy, wszystko się zmieni, ale jest tak samo, tak jak wcześniej. A dzisiaj było nawet jeszcze fajniej. Cieszę się, powiedział tata. Ale teraz pora już spać. Niech ci się przyśnią różne ciekawe zawody. Kiedy dorośniesz, sam wybierzesz sobie jeden z nich. Ale ja już wybrałem, odparł Tupcio. Chrupcio i zasnął. Koniec. Jeżeli podobała Wam się bajka, Waszym dzieciom, siostrom, bratom i innym dzieciakom, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał.